Andrzej Fesnak, EFC, doradca finansowy, European Financial Consultant. Być może nie pamiętasz już swojego startu w dorosłe życie, bo mogło to być kilkadziesiąt lat temu. Może kilka i doskonale pamiętasz. Ale jednego jestem w 100% pewien. Gdybyś miał ćwierć miliona złotych na starcie, na pewno nie byłbyś obrażony. Wprost przeciwnie, byłbyś bardzo zadowolony z życia i wiedziałbyś, co z tymi pieniędzmi zrobić. Pytanie, skąd 25-latek ma mieć ćwierć miliona złotych? Odpowiedź jest bardzo prosta. Jedynymi osobami, które mogły o to zadbać, są twoi rodzice. Prawdopodobnie tego nie zrobili. Jaki z tego wniosek? Ty jesteś jedyną osobą, która może zadbać o to, aby twoje dzieci miały właśnie taki kapitał na starcie. Jak tego dokonać? Żeby dziecko zdobyło zawód, nauczyło się być samodzielnym i mogło zarabiać na siebie, potrzebny jest czas. Ten czas to 25 lat. Inaczej 300 miesięcy albo około 1200 tygodni. Gdyby w tym czasie regularnie inwestować, to już przy 10% stopie zwrotu około 180 zł wystarcza, żeby zebrać kapitał ćwierć miliona złotych. Jeśli byś potrafił inwestować na 15% w skali roku, kwota 80 zł wystarcza na to, żeby taki kapitał zbudować. Pytanie, jak to zrobić? Jakie instrumenty finansowe wykorzystać? Jakie mechanizmy? Skąd wiedzieć, z czego skorzystać, a z czego nie? To właśnie kwestia i umiejętność budowania zamożności własnego dziecka. To właśnie kwestia budowania finansów własnego dziecka. Na ten temat możesz się wiele dowiedzieć w trakcie akcji Porozmawiajmy o pieniądzach. Możesz poczytać sobie w e-booku, który napisałem, w jaki sposób zarządzać pieniędzmi własnego dziecka. Możesz również wziąć udział w dyskusji, która się odbędzie w Facebooku. A na pewno znajdziesz wiele informacji na naszych stronach akcji Porozmawiajmy o pieniądzach. Zapraszam.